Willa Siary z Kilera naprawdę istnieje. Mieszkają tam rodzice znanej influencerki. czwartego czerwca wszystkich poruszyła wiadomość o śmierci Janusza Rewińskiego. Choć genialny aktor i satyryk zagrał wiele ról i wystąpił na wielu scenach, dla większości widzów na zawsze zostanie Stefanem Siarą Siarzewskim z filmu Kiler. Okazuje się, że luksusowa willa, w której gangster mieszkał ze swą żoną Gabrysią, istnieje do dziś i należy do rodziców znanej influencerki. Premiera kultowej komedii Juliusza Machulskiego odbyła się siedemnastego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Kiler od razu podbił serca widzów i okazał się hitem. Teksty z filmu weszły do obiegu i bawią do dziś, a bohaterzy tam grający stali się ulubieńcami publiczności. Jedne z zabawniejszych scen powstały w willi, w której mieszkał Siara i jego małżonka Gabrysia grana przez Katarzynę Figurę. Luksusowe wnętrza nie powstały jednak na potrzeby produkcji. Willa Siary z Kilera istnieje do dziś. Wielki basen pośrodku domu, jacuzzi i łazienki w marmurach. W tej scenerii rozegrało się wiele scen z Kilera. To tu przemykała seksowna Katarzyna Figura w lamparcim szlafroczku i pławiła się w wodzie, podrywając tytułowego bohatera. To tu Siara ubijał interesy z gośćmi. To bogactwo nie było jednak zasługą scenografów, willa naprawdę istniała i została wynajęta do filmu. Okazuje się, że wychowywała się w niej znana dziś z internetu mama ginekolog. Właścicielami tego przybytku byli bowiem jej rodzice. Wnętrza willi zostały zaprojektowane przez architekta Marcina Jadacha przy współpracy z architektem Jackiem Kruszewskim i są takie same do dziś. Można było je oglądać nie tylko w Kilerze, bo kręcono tam też film Lepiej być piękną i bogatą w reżyserii Filipa Bajona. Inna jest tylko fasada. Do kogo dziś należy willa Siary z Kilera? Luksusowa posiadłość należy do rodziców mamy ginekolog. Kilka lat temu influencerka wspominała dzieciństwo w filmowych wnętrzach. Tak, dom Siary to dom rodziców mamy ginekolog, od kilku miesięcy, może nawet lat są domysły, czy na pewno to jest ten dom?
I dziś potwierdzam, to jest ten dom, pisała na Instagramie w dwa tysiące dziewiętnastym roku i wyjaśniła, że jej rodzice też mieli wpływ na to, jak wyglądała willa w środku, bo jej mama była redaktorką naczelną gazety Dom Wnętrze. Choć każdy nawet dziś mógłby jej zazdrościć takich luksusów, ona przyznała, że basen w środku wcale jej nie cieszył. Pomyślicie sobie, że to super, jakbym miała basen w domu, to bym pływała codziennie. No więc uwierzcie mi, że ani jako dziecko, ani jako nastolatka nigdy nie pływałam tam codziennie, a raczej pływałam tam trzy razy w roku. Także basen w domu nie polecam, chyba że mieszkacie w Miami i macie go przed domem, wspominała mama ginekolog, której rodzice wciąż mieszkają w filmowym domu.